Dzień dobry, nazywam się Ekatarina Sushko, jestem Rosjanką, ale przyjechała do Polski z Finlandii, gdzie mieszkałam osiem lat. A najpierw nie chciała uczyć polskiego, bo myślała, że mogę używać angielskiego, <laughs> ale z tym jest <laughs> problem i e, zdecydowałam pójść do tej szkoły i nauczyć się polskiego. Bardzo mi podoba język polski, bo on jest podobny do rosyjskiego i też miły dla mnie. Bardzo mi podobało w Warszawie, piękne miasto i też miły ludzi. No super podoba mi w Polsce, naprawdę. Duża niespodzianka była. Bardzo polecam tej szkoły, bo mamy tu dobrych ludzi i przyjemna atmosfera.